Sony WF-C500 to słuchawki zaprojektowane dla każdego użytkownika chcącego przekonać się, czym jest w pełni bezprzewodowa technologia. Nowoczesny design i wybór spośród czterech kolorów to pierwsze wrażenie, z którym mamy styczność przy wyborze tych słuchawek. Są niewielkie, lekkie i wygodne. Można je dopasować do każdego rodzaju ucha dzięki trzem rozmiarom wkładek. Wydajny akumulator pozwoli na aż 10 godzin słuchania, a etui naładuje je na kolejne 10. Mało czasu, a słuchawki są rozładowane? Żaden problem, po prostu podłącz je do ładowania, a w zaledwie 10 minut będą naładowane na 60 minut pracy. Certyfikat IPX4 to gwarancja odporności na zachlapania wodą, a wbudowany mikrofon pozwoli na bezproblemowe prowadzenie rozmów i używanie asystenta głosowego.
Okej, super. Dzięki. Cześć.
Przekonaj się sam i wybierz słuchawki Sony WF-C500.